Halo, halo, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w Skyrimie w edycji zremasterowanej, czyli tej najnowszej. Jakimś cudem mam ją w bibliotece Steam, nie wiem, na jakiej zasadzie to zadziałało. Ja dawniej kupowałem tą edycję legendarną z wszystkimi dodatkami i w tym momencie nagle patrzę, a tutaj mam po prostu tą edycję rozszerzoną tak samo, to znaczy tą zremasterowaną. No i tak sobie aż z ciekawości zainstalowałem. Tak to bym pewnie już Skyrima nie instalował i w niego za bardzo nie grał. Ja wiem, że tutaj jest mnóstwo rzeczy do zrobienia i tak dalej, ale jakoś nigdy mnie do Skyrima i do tej serii nie ciągnęło, także pewnie bym tego nie instalował, no ale z okazji takiej, że jednak mam tę edycję zremasterowaną, no to stwierdziłem, że czemu by jej nie zainstalować, nie zobaczyć, jak to działa i jak to wygląda. No i działa nieźle, wygląda fajnie, <clears throat> bez jakiejś super rewelacji, ale jest. Seria na YouTubie była przechodzona pod kątem...
Widzisz te ruiny? To czarny głaz. Gdy byłem mały, miałem koszmary o tym miejscu.
A, okej. Gdzie my jesteśmy? No, koszmarem miałeś tam ciul obchodzi tak naprawdę. Tutaj jest ten czarny głaz. A my idziemy i tak tu normalnie, Rzeczna Puszcza. Czyli tak normalnie, tak? Tak, z Helgen do Rzecznej Puszczy, wszystko tutaj by się zgadzało.
Na przykład draugry schodzące z gór i próbujące wleść przez okno.
No, dobra.
Muszę przyznać, że draugostwo wciąż mi się nie podoba.
Fajne miałeś sny, ja tu chcę sobie porozmawiać, możesz skończyć już ty rozmawiać, bo mnie to średnio interesuje. W każdym razie tym razem wybraliśmy tego gościa, bo tam był taki moment, jak się uciekało przed tym smokiem, że się wybierało, czy idziemy za jednym gościem, czy za drugim. No, szliśmy tam w serii na YouTubie za tamtym, teraz idziemy za tym. A to nie będzie oczywiście seria, to po prostu taka krótka pokazówka, chciałem sobie chwilkę w to pograć.
To kamienie przeznaczenia.
To są te kamienie właśnie.
Trzy z starożytnych kamieni rozsianych po całym Skyrim.
Ostatnio wybierałem złodzieja, co było głupie, dlatego że to jest wojownik.
Przekonaj się na własne oczy.
Wybierzmy maga. Nie wiem czemu, bo tak.
Mag, co?
Co było głupie, bo nie byliśmy do końca złodziejami i tak walczyliśmy trochę magią, trochę mieczem jakimś tam.
Nie rozumiem.
Także spoko, jestem magiem, będę ział ogniem, nazywam się Feodaron, także powinno to być znajome wszystkim imię. No i wyglądam jak smok, także... O, wyglądam właśnie mniej więcej tak. Wszystko się zgadza, tylko jestem bardziej w ludzkiej postaci niż w smoczej, no ale to tak wygląda czasem. Dobra, no co ty chcesz? Idź, ruszaj po prostu dalej. Przeglądamy sobie od razu świat, jak tutaj wszystko pięknie widać. Zastanawiam się jak z FPS-ami, bo ja tu mam 60, ale oczywiście nagranie robi tam swoje jaja czasem.
Słuchaj, jeśli o mnie chodzi, już zasługujesz na ułaskawienie.
Chociaż ten mój najnowszy sposób jest teraz piękny, bo po prostu zazwyczaj tak jak się nagrywa, znaczy tak jak gram, tak samo się nagrywa mniej więcej, więc wszystko spoko i jest to Full HD.
Generał Tumlison nie potwierdzi, lepiej trzymać się z dala od cesarskich żołnierzy i unikać kłopotów, dobra?
Problem w tym, że nie mogę ustawić zmiennego bitrate'u dla takich ludzi bardziej zaznajomionych z tematem, że niby go ustawiam, ale on i tak jest mniej więcej stały, dlatego w tym momencie mam ponad 20 tysięcy, a na przykład w tym momencie powinien on wynosić, nie wiem, 500, a i tak wynosi 19 tysięcy. Dobra, tutaj mamy, tylko właśnie, ja nie mam tych żadnych tutaj dodatków do tego.
Dlatego, że zaraz żelazny... Ja sobie tutaj oczywiście... Trochę to bez sensu było, ale wziąłem sobie żelazny młot bojowy, bo po prostu miał <laughs> obrażenia maksymalne. Fajnie wygląda, fajnie się nim miota. Proszę bardzo, uwaga, siup. Tylko strasznie długo trzeba się zamachiwać, ale naprawdę to tutaj jakoś tam profituje potem. Okej, także biegniemy sobie dalej. <clears throat> Swoją drogą, tak samo do tego Skyrima, do tej wersji remasterowanej też tak jakby są dodatki, ale ja je mam na szaro, nie wiem, czy trzeba je jeszcze kupować drugi raz osobno, czy w wersji zremasterowanej jeszcze nie są dokładnie dostępne, jeszcze nie są opracowane dobrze i po prostu zostaną udostępnione wszystkim normalnie, którzy kupią tę wersję, no bo to już by było bez sensu, żeby jeszcze kupować dodatki zremasterowane, bo to hello, to trochę to kosztuje jednak, więc ogarnijmy się nieco.
Rzeczna puszcza jest niedaleko.
No i jesteśmy w tej całej rzecznej puszczy. No i tak, jeżeli to jest Skyrim, nie? I mówicie, że to jest taki konkret sandbox, że mógłbym sobie tutaj robić co chcę, to prawdopodobnie mógłbym na przykład wyrżnąć w pień całą wioskę, to jest raz. Druga sprawa jest taka, powinienem w ogóle założyć jakiś kaptur, jak jest...
Chyba jest tu spokojnie.
A dobra, ciul z tym.
Tam jest mój wujek.
A twój wujek jest chyba kowalem, czy coś takiego. Tak. Tam się szło do jakiejś laski, a tu się idzie do kowala spoconego, także w sumie tamta droga była chyba lepsza.
Wujek Albo.
Co ty tutaj robisz? Masz przepustkę z... Nagnaty Szora. Co ci się stało, chłopcze?
Dobra, przestań pieprzyć z nim, tylko ja tutaj z tobą porozmawiam.
Nie co dzień mamy gości w Rzecznej Puszczy.
Fajne jest w ogóle tutaj takie rozmycie, zaraz wam to pokażę. Co myślisz o wojnie? Nie, nie obchodzi mnie to, dobra. Że na przykład patrzę sobie tam na domek i on jest fajny, nie?
Dobrze, nieco ciszej. Wszystko w porządku, ale musimy wejść do środka.
Ale patrzę na gościa.
Po co to robi? Co się dzieje?
I też jest fajny, dziwny. O nie, i teraz jest na przykład rozmazany. W zależności od tego, gdzie patrzymy, to fajnie się z tyłu różne rzeczy...
Właściwie uratował mi życie. Chodź, wyjaśnię wszystko w środku.
Pierwszy raz w Rzecznej Puszczy?
O, hello, patrzę ci na przykład na dekolt, a tam wszystko jest rozmazane.
Jeśli szukasz pracy, porozmawiaj z Honem w tartaku.
A teraz uwaga, ciach. Zaraz, ty jesteś, to jest ta Gertrud, Gerdur. Halo.
Lukan z kupca Rzecznej Puszczy mówi, że do jego sklepu włamali się złodzieje. Dziwne. Podobno nic nie zabrali.
Lukan, dobra. Szukamy Lukana w takim razie. Gdzie jest Lukan?
Daj spokój, Mat.
Gdzie ty masz sklep?
Jeśli będziesz opowiadać takie bzdury, całe miasto pomyśli, że Czy dobrze widziałem?
Sven, ty jesteś jakiś głupi, pamiętam.
Rozmawialiście ze Svenem?
O nie, tylko nie ty.
Może...
W kółko to powtarza, nie lubię go. Lukan, może to ty. Macie psa?
Tak?
Ember, nie, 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 już siedźcie sobie spokojnie na ławce, ja się tylko tutaj rozglądam, przechodzę. Nigdy tak dokładnie nie... Nawet nie zwiedzałem tej wioski, szczerze mówiąc. Nie gadałem tutaj praktycznie z nikim, ciągnęliśmy ten główny wątek. I się skończył dość szybko i to było tyle. A nawet nie wiem, czy ja gdzieś tutaj byłem kiedykolwiek, w tych terenach. A ty sobie tu idziesz dalej.
Jesteśmy niewielką wsią, ale ciężko pracujemy i dbamy o swoich.
Dobra, wiem. Tu na przykład jest jakieś wejście. Kupiec Rzecznej Puszczy. Lukan. No to może to być ty. Możesz to być ty.
Cóż, ktoś musi coś zrobić.
Jest Lukan, dobrze.
Ganiania za złodziejami.
Tylko czy ja nie powinienem wejść tędy?
No to co proponujesz, ha? Posłuchajmy.
Nie wiem, co ci... Tak, zdarzyło się małe włamanie, ale wciąż mamy sporo towaru na sprzedaż.
Co się stało?
Rabusie szukali tylko jednej rzeczy.
No.
Chodzi o pewną wykonaną z czystego złota ozdobę w kształcie smoczego szponu.
A, to to. To chyba pamiętam, co to jest.
Możesz? Za ostatnią dostawę dostanę trochę złota, więc jeśli zdołasz odzyskać szpon, pieniądze będą twoje. Jeśli szukasz tych złodziei, sugeruję udać się do
Okej. No, co sugerujesz?
A więc to jest twój plan, Lukanie?
Czarny Głazu na północny wschód od miasta.
Czarny głaz, dobra. I tutaj było jakieś takie coś, że się brało mapę chyba. Brało się dziennik i złoty szpon, odzyskaj złoty szpon. To się ustawiało po prostu jako zadanie priorytetowe jakoś, tylko nie wiem jak.
Tak.
Czekajcie, jeszcze chwilę, muszę się ogarnąć. Mapa świata mi pokażcie. Tutaj, no właśnie, do czarnego głazu, żeby się udać, czyli umieszczam znacznik, powiedzmy tak.
Teraz już nie musisz iść, prawda?
Tak.
Tak, myślę, że twój nowy pomagier potrzebuje przewodniczki.
Spoko. No właśnie, no to chodź.
Czarny Głaz jest tuż za miastem, pokażę ci.
A niech będzie na osiem bóstw, ale
Okej.
Czarny Głaz jest tuż za miastem, pokażę ci.
tylko na skraj miasta.
No to chodź, prowadź mnie. Po drodze tam sobie coś porozmawiamy i tak dalej. A ty tam siedź w sklepie, a my idziemy, dobra. No, wychodzisz, wychodzisz, dobra, zniknęłaś. Halo, otwórz Skyrim. Otwieram Skyrim w takim razie. I dobra, idziemy za tobą. Tylko mogłabyś troszkę pobiegać.
Jeśli chcemy dotrzeć do Czarny Głazu, musimy przejść przez miasto, a potem przez most.
No spoko, możesz to mówić w trakcie chodzenia, czy nie bardzo?
Widać aż stąd, to ta góra ponad dachami budowli.
Okej. A to już mi pokazałaś, tak? Tyle? Nie poprowadzisz mnie?
Tędy.
No. Jedziesz. Tędy?
Jeśli ci złodzieje się tam kryją, to muszą być szaleni. Te stare grobowce są pełne pułapek, troli i kto wie czego jeszcze.
Okej. I czy ja na pierwszym poziomie mogę tam iść? No idź, rzesz, człowieku.
Tędy.
No idź. Sio, babo. Krucji. <laughs> Cholera jasna. Będzie sobie... Serio? No i co? No co tak wzruszyłaś tymi ramionami?
Tędy.
No spieprzaj tam do tej góry, no. <laughs> Jezu. Co za babsko. Dobra, wiecie co, nie <laughs> pierdzielę cię. Idę sam tam dotrę. Będę szedł na przełaj. Nie wiem, tam jest ta góra, a ona mi każe wyjść tu i przejść przez most.
W moim tylko złoty szpon Lukana. Mamy przecież w sklepie sporo rzeczy o podobnej wartości.
Ty, a mam pomysł. Ale mam plan teraz.
Lukan znalazł szpon mniej więcej rok po otwarciu sklepu. Nigdy tak do końca mi nie wytłumaczył skąd.
No chodź.
Ma swoje tajemnice.
Kurde, jak ci przypieprzę zaraz. <laughs> Idź na ten most.
To most prowadzący...
Super! To most.
Pomocy! Atakują mnie!
A to jest twoja śmierć. I co ty na to powiesz? Dobra. Klucz masz, fajnie. Jabłko, wytrych, złoty, coś tam, buty. Rozbieram cię. No i tyle. Możesz sobie tu leżeć. Mogę cię... O, właśnie. Siubią tam. O kurde, nie tutaj. Halo. Ui! <laughs> Głupie. Dobra, mogę biec? Nie, nie za bardzo. A zaraz muszę E przytrzymać, żeby ją wziąć. Wiedziałem, że takie bariery są. Siup. No. I tam węgorze będą... O, ona płynie z prądem, tylko że kurczę. Cholera. Płyń, Kamilo. Płyń. No i popłynęła, dobra. No to ją mamy z głowy. Co to było? Mamy to z głowy, tutaj są jakieś znaczki fajne. Wszedłbym tędy. Jakbym szedł z nią, to prawdopodobnie by prowadziła tutaj. Tu jest normalne jakieś standardowe wejście pod górę, po prostu przebiegniemy się szybciej. No i to wszystko. Może jakieś wilki. Kojarzę, że... No właśnie, wilki. Kojarzę, że to tutaj jakoś tak się szło. Trochę to wolne jest, ciężko jest tutaj z wilkami walczyć, one są szybsze. Ale spoko. Moglibyście dać, nie wiem, może w to pogram trochę, nie? Chociaż nie wiem, ale fajnie by było mieć tamten ekwipunek fajnie otwierany, co miałem kiedyś w poprzedniej serii. No dlatego, że po prostu jest bardzo, bardzo przejrzysty, a ten jest taki uciążliwy. No i te skróty klawiszowe tam się dało jakoś fajniej robić przez to. No i ogólnie to było wszystko bardziej takie fajne, przejrzyste. Więc dobrze by było to mieć. Nie wiem, czy właśnie te mody nie powinny działać, nie? Bo znaczy, może powinny działać właśnie, może to da się sprawdzić, że się wchodzi na ten Nexus, czy jakoś tam ta strona taka i normalnie sobie, tylko zaraz, ja tu nie mam odpowiednich umiejętności przed tymi wiatrami, ale czy muszę mieć? Może nie. Tam są jakieś złodzieje, także zapiszmy grę. System, zapisz grę, nowy zapis. Okej, pięknie. Czy ja chcę do nich iść w ogóle jakoś? Co ja? M się skacze? Nie, spację chyba nacisnąłem przypadkiem. No, już jesteśmy dość blisko. Gdzieś tu się powinno wchodzić. Miejmy nadzieję, że nie będzie łuczników. Chyba nie będzie, dobra. A, tu jest jeszcze ktoś. Siup! O nie. Nie! Ale słabo mi wziął. Czemu ja... Dobra, dostał czy nie dostał? Nie dostał w ogóle. Dobra, teraz zaczyna dostawać. I zginął, pięknie. Oni nie mają szans z takim młotem, to jest w ogóle masakra, co ja tutaj z nimi wyprawiam. Ten miecz jest trochę gorszy. Siup. I tak mu biorę tam jakieś życie.
A jeszcze jest szansa, że w ogóle go trafię nie w tarczę i wtedy już jest po nim. O, w nogę dostał, w kolano. No to prawdziwie, dostał strzałą w kolano. <laughs> Strzała w kolano młotem. Hopsa! I przeskoczył. Kurde, to było dobre. I siup! O, tak się załatwia tutaj wrogów, dobra. To było piękne. No możemy sobie zeksplorować tę wieżę, jak już jestem. Kojarzę tę wieżę w ogóle skąd inąd. Kiedyś tam eksplorowaliśmy taką inną wieżę i tam było jeszcze jakieś przejście przez most wtedy. A tutaj co jest? Czy coś jest w beczce? Jabłka? Wszystkie się wzięły? No, dobra, prawym się bierze chyba wszystko, czy nie? Weź wszystko R. A chcę wziąć po prostu wszystko z danej kategorii, czyli wszystkie jabłka na przykład. Tak to nie do końca działa. Dobra, wbijamy do góry. No i cóż, no wygląda to nieźle. O, kufer. Wow, żelazna okuta zbroja. Troszkę lepsza. Zwój zamętu, złoto. Złoto się wzięło naraz, nie? Nie po jednej monecie. Okej, możemy się w takim razie jakoś lepiej ubrać. Strój. Buty. Mam te cesarskie. Hełmu nie chcę. Chcę kaptur. I teraz... Moment, żelazna okuta, to było to. I chyba tyle, tak? Chyba tak. Dobra, jak ja teraz wyglądam? Czy jak człowiek jakoś konkretnie? O, elegancko, nie? Takie fajna zbrojka i kaptur. Tylko młody nie pasuje, jak miałem być magiem i ziać ogniem. No ale trudno. Tak to czasem też wygląda, że i mag musi złapać za kostur, czy młot, czy co tam w tym wypadku ma pod ręką. Trzeba być uniwersalnym przynajmniej. Dobra, jeszcze tutaj jednego ciała nie splądrowałem chyba. Gdzie ja go zabiłem? Chyba że spadł? Nie wiem. Tu jednego zabiłem. Chyba że to ty. To tylko chciałem w sumie złoto z niego wziąć i tyle. Dobra, no i możemy iść dalej. Elegancko. Góry są piękne. Ciekawi mnie cholera, jak to będzie chodzić naprawdę. Teoretycznie robiłem jakieś testowe nagrania i nie było źle, ale teraz pozmieniałem troszeczkę ustawień graficznych w Skyrimie i być może coś tu się pozmienia. A może będzie dobrze też, no i tyle. Tu pamiętam, że też, o właśnie, są jacyś ludzie, ale to takie cieniaki. Ja w ogóle tym kotem, znaczy tym smokiem, mam regenerację życia, tam gdzieś było napisane, także to jest fajne. Nie widzę, ile teraz mam, ale mam chyba full po prostu, czy coś. Sprawa jest oczywiście kondycja, więc to nie to. To nie ta statystyka. No i dobra, idziemy po prostu do góry, rozwalamy tutaj ludzi. To ja. A, o kurde, ale dostał w głowę. Siup, dobra, ty nie żyjesz. Ktoś tu był jeszcze. A, łucznik. Siup. I siup, dwa strzały nie żyje, dobra, jeszcze kogoś widzę na mapie tutaj. Kolejny łucznik, hopsa i nie trafił. O kurde, przewidział, gdzie będę spadał.
I nie dostałem chyba. O, teraz dostałem, ale chyba w tym momencie... No niestety. To kobieta, szkoda, no ale dobra. Da się zrobić tak? A to wziąłem, cholera. Nie chcę tego brać, chciałem ją rozebrać tylko. Czekajcie, może jest taka opcja. <laughs> Rozbierz kobietę, nie. Chodzi o to, że usuń z ciała czy coś i tyle, a nie, że brać do siebie. No w sumie głupia opcja tak z jednej strony, <laughs> ale dobra. No widzicie, zdrowie mi się teraz powoli regeneruje, także zanim tutaj następni przeciwnicy będą, to zdążymy gdzieś dalej dojść. Czyli na przykład tu, świątynia w Czarnym Głazie. Coś tu będzie do walki prawdopodobnie, może jakieś potwory. Pewnie nie przeżyję, co prawda mam pierwszy poziom. <laughs> Całego Skyrima przeszedłem na 12 z tego co wiem. O Jezu, pamiętam to miejsce. Ja tu się tak głupio skradałem, kompletnie niepotrzebnie. Oni tam sobie coś gadają i tak dalej. Ja się tutaj skradałem, ale okazuje się, że wystarczy chyba zrobić, że albo w ogóle, tylko cholera właśnie Q. Jak to dodać? Tutaj chyba nie ma czegoś takiego. Jest broń. Nie, jest F ulubione, czyli tak. Bierzemy sobie długi łuk jako pod F. I żelazny młot bojowy. Dobra, wciśnij Q, rozumiem. Też pod F. I teraz wciskam Q. Długi łuk. Wywalam gonga. Głowę. Nie wiem, czy dostał. Jezu, gdzie te strzały lecą? Dobra, coś tam dostają. Ale tu jest czułość dziwna. Dobra. I teraz Q. Żelazny młot bojowy. I ciebie po prostu rozrąbuję już w ten sposób. Nie żyjesz, dobra. Tamta jeszcze żyje. Ktoś tutaj jakieś ciała ofiarne składował. Halo, przestań tutaj. O, proszę bardzo. Pięknie. Piękna wykończeniówka. To w ogóle ten młot tak by się wbijał tym kolcem w ich głowy. Tak to wygląda. A tutaj mamy jakaś bandytę sporo. Spoko. Wytrych to bierzemy. Skrzynka. Tu jeszcze byli jacyś kultyści z magią, z tego co wiem. O, tego nigdy nie umiem zrobić. Co? Jak ja to? <laughs> Okej, nieważne, nic nie mówiłem. Zapomniałem, jak się to otwiera, jakoś tak po prostu sobie... Tu się gdzieś schodzi, czy tu się schodziło? Zaraz, zaraz, coś tu nie pasi. Tu mogę normalnie przejść. Aż zapiszę. Nie wiem, czy to jest jakiś szybki zapis. Pod którymś przyciskiem, już nie będę teraz sprawdzał. Urna pogrzebowa, przeszukaj. No złoto, spoko. I tu kolejne, tak? Nie, pusto od razu było napisane. Tu też. Okej, w takim razie gdzie tu się gdzieś idzie dalej. Z tego co pamiętam, inaczej się tu szło. Nie wchodziłem raczej tędy.
Raczej chyba szedłem jakoś inaczej. Raczej inaczej. No ale dobra, w takim razie coś nowego, nie? Chyba że szedłem, tylko nie pamiętam, jakoś tam inaczej się szło i tyle. Na razie jest ok, nie ma żadnych potworów. O, jest mikstura. Mikstury życia lubimy. Bierzemy. A przeszukiwać mi się nie chce za bardzo reszty. Idziemy dalej, no dobra. Tu ktoś jest w ogóle? Jakieś potwory, zombie, cokolwiek. O! Jakbym się mógł przekraść tutaj lekko. On to użyje i zginie. Pamiętam. O nie. <laughs> Dobra. Spoko. To pamiętam, jak to było. To jest po prostu wąż. Wąż, ptak i ryba chyba, czy jakoś tak to trzeba było ustalić. Wąż, tutaj jest ptak, tutaj jest ryba. Chyba tak, bo to było jakoś tak, że wąż, tu coś spadło, co prawda pokazuje węża. To być może ma być też wąż, a tam ryba, nie? Bo to po prostu spadło, chociaż nie, głupoty gadam, dobra, to ma być w takim razie chyba też wąż. Wąż, wąż, ryba. I teraz odpalamy. I się krata otworzyła pięknie. Tylko tu zanim co, to jeszcze pójdziemy tutaj po miksturę, bo już widać z daleka. Co to jest? Lniane szmaty. No kiedyś brałem hurtowo, tylko nie wiem po co, nigdy mi się nie przydały. <laughs> Aj, wspomnienia. Fajna była ta seria, nie taka najgorsza. Ale to już stare czasy. Teraz jest nowa jakość i tak dalej, więc teraz by to wyglądało pewnie wszystko inaczej. Czytaj złodziej i weź. O, umiejętności wzrosły. Kradzieży. I jakiś kufer. Żelazne buty nie. Klejnot może być. Granat odłamkowy i złoto. O fuck, Jezus. Trochę się przestraszyłem. Ale już to wszystko poginęło. Ślizgacz, to taki jakiś szczur po prostu. Także spoko. Idziemy odzyskać ten złoty szpon. Ciężko ich czasem trafić, są dość małe. Dobra, tu się coś idzie, coś się znajduje, nie? Kojarzę, że to chyba jest to pomieszczenie, gdzie były te durne pająki, zwój kuli ognistej. Słaba trucizna. O, lniane szmaty, elegancko. O, tam mam znacznik, czyli gdzieś tam trzeba iść, w tamte miejsca. Czyli idziemy dobrze, w dół i gdzieś... O! Coś słychać. Dobra, pamiętam. Tutaj jest taka rzeźnia, że po prostu jest dwóch kolesi, chyba jeden tam dogorewa, czy coś takiego. A nie, dobra, tu jest pająk. Dobra, to jest coś innego. Trochę może zaspoilowałem, ale to chyba wszyscy grali w Skyrima. Tutaj musimy jakoś przejść najpierw. I teraz... O właśnie. I pajączek się pojawia. Troszeczkę może być problem z nim, chociaż chyba myślę, że jak go zacznę tak atakować. Bęk. O, dwa razy tak i po tobie. Albo trzy razy. Dobra. Czemu ty się drzesz? Ja go zabijam normalnie. Koleś ogarnij, już nie żyją. Śnieżny jad. Tu jest taki problem, że ten koleś... Zaraz się tutaj troszeczkę rozejrzę. Najpierw się w sumie można uleczyć. Mikstura...
Co? Aha, tego mam pewnie więcej, tylko nie widać. Dobra. To ten gościu jest troszeczkę zdradliwy, także mogę z nim rozmawiać
Ej, ty tam! Już prawie.
albo go zabić. Zaraz to zrobię tak czy siak, więc spoko. Jestem złym człowiekiem, także przepraszam, ale niestety cóż. O, złoty szpon. To ty miałeś cały czas go przy sobie. Spoko. Także mamy to chyba za sobą. Odzyskaj złoty szpon, odkryj tajemnicę Czarnogłazu. Czy tego się nie robiło inaczej, że z nim gdzieś szło? On nas w jakieś sidła tutaj wtrącał, czy coś. Trzeba było potem z nim walczyć. Nie pamiętam, jak to było, ale dobra, mamy ten złoty szpon w każdym razie. Teraz wypadałoby się stąd albo... O Jezu, dragury tutaj są. O Jezu, nie trafiłem go. Dlaczego? Nie są trudne ogólnie. Powinno go wywalić z równowagi. Ej, zarąbiście. Ja w ogóle grałem jakimiś durnymi sztyletami i durną magią, a tu wystarczy, proszę bardzo, wystarczy klikać lewy przycisk myszy, mając wyekwipowany młot. Wszystko ginie. Rzeźnia na pierwszym poziomie postaci. <laughs> Także spoko. Jest jeszcze mag Dragur, to z nim może być problem. To pamiętam, że to robiło krzywdę. No. Ja pierdzielę. Czemu on mi nie skoczył? <laughs> Dlaczego? Co to ma być? Jest autozapis? Jest, ale to jest jakiś stary chyba. Trudno. To będzie chyba przed tym pająkiem, tak mi się zdaje. <laughs> Ale to było głupie, no. Tak, wziąłem sobie to i muszę zabić pająka. Spoko, nie ma problemu. Ale już teraz wiem jak. Po prostu podbiegam tu jak najszybciej. I już mu tutaj wywalam gonga. I będę robił jakieś tam uniki czy coś. Nie mam już kondycji, ale to można go... O kurde, bierze mi dużo życia tym razem. Tym razem to nie było zbyt dobre, bo on mnie czymś zatruł, cholernik. Coś mi zrobił złego. Moment, zwojenie, mikstury. Ciach, ciach. I giniesz, dobra. No i teraz regeneracja już powinna zrobić swoje, chociaż widzę, że strasznie dużo mi to bierze. Tym razem miał też granat. A nie, już się ładuje, spoko. Dobra, z tobą robimy tak.
Ej, ty tam!
Raz, dwa i trzy.
Już prawie. Czuję to.
<laughs> Okej. Fajnie. I bierzemy złoty szpon, bierzemy to i tyle. I biegniemy jeszcze raz. Tym razem się uda. Dziwna sytuacja, bo jak biegnę, to nie mogę skakać. Spację klikam i nic. Także to jest straszna lipa, jeśli o to chodzi. No to niech będzie, że zapiszę, chociaż to nie było jakieś trudne, ale żeby już mieć to z głowy, gdybym przypadkiem umarł. Ciebie rozrąbujemy w ten sposób. Raz. Nawet nie wstawaj, bo po co? Trzy.
Raz, dwa, trzy. Raz. A, tu akurat dwa. Fajnie, w nogę, wow, to było dobre. No i tutaj cóż, mam mało życia po prostu i dlatego to mnie zabiło prawdopodobnie, bo to normalnie chyba bierze ileś tam życia i tyle. Ale dobra, zapiszmy. Widać, to jest prosta pułapka, nie? Wystarczy, możliwe, że nawet wystarczy przejść tak. No i tyle. Tu nie ma się w ogóle nad czym zastanawiać. Tu jeszcze będą jakieś dragury. Czuję, że ktoś tu wstanie. Ale możliwe, że dopiero jak... A, jednak niespokojny tu jest jeszcze. I bęk. O, i pięknie. Fajny kombos. Niespokojny jest po prostu troszkę trudniejszy i tyle. Ale to nie ma jakiejś rewelacji tak samo. O, jeszcze jeden wstaje. Nie wstawaj. Po co wy wstajecie, ludzie święci? Trzy. To są zwykłe akurat draugury. Jeszcze tu widzę, jeden biegnie. O, można... Ciekawe, czy można ich tak przecinać. Dobra, giń. O, pięknie. O, to jest ten sam kombos, tylko z innej perspektywy. No też ładnie go zobaczyć. Tu się coś ich zawaliło. Jest skrzynia, jest kufer jakiś. No nie wiem, czy go brałem kiedyś. Na uczniu. Okej. No, tu się niestety łamie. Ile mam wytrychów? 16. No nie powinno być trudne. Tu nie. O, tu, tu, tu. Nie. Troszeczkę obok. Nie, jeszcze troszeczkę. Ach, cholera. Dobra, spokojnie. Gdzieś tu w takim razie. No, halo, w lewo. No nie, troszeczkę w prawo. Nie, czyli bardziej w lewo? O, okej. No, prosty zamek. Drobny klejnot, mikstura magii, trochę złota. Trochę się nie opłacało, ale dobra. Jest okej. Dobra, widzę, że tutaj strasznie dużo czasu mi to zajmuje już. Co? Z kamienica dodano. Dostałem tym, czy co? Nie wiem. Weź, przestań to. O, dobra, zatrzymałem. Spoko, tu jeszcze gdzieś dragury na stówę będą. To są zwykłe szkielety, także tu akurat nie. A tutaj wstaje niespokojny, także... Nie, to zwykły. No i dostał, koniec. Knockout. Tam jest kolejny. To się ogólnie da podpalić, tylko nie mam magii w tym momencie. Tak to bym go zabił. O kurde, mogłem go tak fajnie trafić, ale jednak się nie udało. Ktoś jakby z tyłu biegł. O, w ogóle zginąłem. Dobra, tak czy siak, uzyskaliśmy <laughs> złoty szpon, nieważne. To miała być taka krótka pokazówka tej wersji tak naprawdę. I to wszystko tu sobie można obracać. Może był jakiś autozapis. Aha, to był mój po prostu zapis tutaj, także nic tutaj nie straciliśmy za bardzo. Tak czy siak, fajnie, fajnie się w to gra, nie mówię, że nie. Może jeżeli chcecie, to coś tutaj podziałamy dalej, ale może nie tak często, także dajcie znać w komentarzach. Może sami gracie w tego Skyrima i powiedzcie, czy w ogóle warto go kupować, no bo ja go miałem, nie wiem skąd, ale z tego co wiem, kosztuje on trochę, a to jest dokładnie to samo co zwykły Skyrim, tylko chyba ładniejsza grafika. To chyba nie dodaje żadnych zadań, ani lokacji, miejsc, niczego, więc w zasadzie wychodziłoby na to, że się nie opłaca. No ale cóż, dajcie znać, co sądzicie, a ja żegnam się z wami. Trzymajcie się, cześć.